I selfie stick i zapomniałem go zebrać.
A niech za dużo niech to ma?
Zwodowaliśmy nasze kajaki, a teraz startujemy. Dzisiaj płyniemy rzeką Obrą z miejscowości Gorzyca do Bledzewa. Odcinek to piętnaście kilometrów. Czas, jaki nam to zajęło z przerwami, to około trzy i pół godziny. Kilka fotek dla upamiętnienia naszej wyprawy i płyniemy dalej. Płynęliśmy spokojnie, ale przy ilości czterech kajaków nie powstają zatory na przeszkodach. Wszystkie utrudnienia pokonaliśmy sprawnie. Zresztą przeszkód było bardzo mało i nie sprawiły żadnych trudności.
U P I A.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Na tej trasie trzeba obowiązkowo dwa razy przenosić kajak. Pierwszy raz na przepuście rurowym i drugi raz za Zalewem Bledzewskim na elektrowni. My więcej przenosek nie mieliśmy. W pewnym momencie trochę powiało i powstała myśl, a może kajaki z żaglem? Od myśli do realizacji to była chwila. Mimo wysokiego stanu wody, nurt spokojny. Jedynie w dwóch miejscach trochę bardziej wartki. Malownicze tereny, cisza, dookoła otaczające nas ptactwo sprawia, że odpoczywamy i się relaksujemy. My zaobserwowaliśmy na tej trasie kilka razy łabędzie, czaplę, dzikie kaczki, a nad Zalewem Bledzewskim krążącego bielika.
A widzisz, jak krąży u góry?
Zapraszamy do subskrybowania mojego kanału, do oglądania filmów, do ich komentowania, a jeżeli film się podobał, to także do udostępniania. Dziękuję.